Give 'em prayer hands, say what's up, America. Half of you should know me, right? Other half a replica.
Czy wiesz, że legitymacja służbowa policjanta jest dokumentem, który upoważnia go do dokonania przeszukania twojego mieszkania? W wielu scenach filmów sensacyjnych i kryminalnych widzimy obrazy, kiedy policjanci stają w drzwiach mieszkania i okazują prokuratorski nakaz przeszukania. Podobnie jest też i w Polsce. Wejście do czyjegoś domu, garażu, obiektów socjalnych czy domku letniskowego wymaga odpowiedniej zgody sądu lub prokuratora. Jedynie w wypadkach niecierpiących zwłoki, jeżeli postanowienie sądu lub prokuratora nakazujące przeprowadzenie przeszukania nie mogło zostać wydane, policja może je przeprowadzić, okazując nakaz kierownika swojej jednostki lub legitymację służbową.
Run away. I run away. I run away. Yeah. I run away.